Walking on the shoreline felt so free. Butterflies make me shiver. In that time and space, just you and me. Feels like we're meant to be. Saw you passing me by, what you catching my eye. Reckon that you like the way I move. Got feet onto the floor, heartbeat asking for more. Living for tonight, nothing to lose. We're out on a wave to
Cześć siemanko! Dziś zapraszam Was na recenzję robota sprzątającego Roborock S sześć. W tym filmie wyrażę swoją subiektywną opinię po dwóch wspólnych latach z tym sprzętem. Jeśli interesuje Was kwestia, której nie poruszyłem w materiale, zapraszam do sekcji komentarzy, na które postaram się odpowiedzieć. Podstawowe funkcje, takie jak sprzątanie strefowe, sprzątanie ogólne oraz powrót do stacji dokującej, znajdziemy na górnej części samego odkurzacza. Całą resztą zarządzamy z pozycji aplikacji na telefon. Odkurzacz po uruchomieniu łączymy z naszą siecią Wi-Fi, dzięki czemu mamy do niego dostęp z każdego miejsca na ziemi. To w niej ustalamy harmonogram sprzątania. Mamy możliwość wybrania poszczególnych pokoi, czy też dokładnych miejsc, gdzie Roborock ma aktualnie odkurzyć. Do wyboru mamy cztery tryby ssania. Cichy, zrównoważony, turbo i maksymalny. Znajdziemy tam również informacje o stanie technicznym poszczególnych podzespołów, takich jak szczotki czy filtry. Roborock nie należy do odkurzaczy, które chaotycznie sprzątają nasz dom. W początkowej fazie odkurzacz objeżdża ściany, a potem wypełnia przejazdami cały pokój. Szczotka boczna bardzo dobrze radzi sobie ze zbieraniem wszystkiego spod ścian, jak i spod nóżek mebli. Dodatkowym plusem jest wykrywanie dywanów, co skutkuje zwiększeniem siły ssania. I muszę Wam powiedzieć, że działa to bezbłędnie. Aktywuje się u mnie już po najechaniu na cienką warstwę wycieraczki. Odkurzacz posiada również funkcję mopowania. Jednak do zadowalających efektów potrzeba mu kilka przejazdów. Moim zdaniem w codziennym użytkowaniu odkurzacz raczej odświeży nam podłogę, niż usunie z niej codzienne plamy.
No dobrze, ale przecież żaden sprzęt nie jest idealny. I tutaj sprawa wygląda dokładnie tak samo. Jednak chciałbym zaznaczyć, że jedno to sprzęt, a dwa to nasza eksploatacja danego sprzętu. I tutaj ze swojej strony mogę dać Wam dwie rady. Po pierwsze, jeśli producent informuje nas, że do pojemnika na wodę wlewamy tylko wodę i bez dodatku płynów, to znaczy, że należy tak robić, bo inaczej będziecie musieli wymienić ten pojemnik, tak jak autor tego filmu, czytaj ja. Część płynu osiadła na ściankach i przy każdorazowej wymianie filtrów do mopowania zapychały się, uniemożliwiając wydostanie się wody. Drugą sprawą to wspomniane już przeze mnie odkurzanie dywanów. Odkurzacz radzi sobie nawet z tymi największymi. Jeśli jednak macie dywan z długim i miękkim włosem, no to możecie mieć problem. W moim przypadku niejednokrotnie szczotka boczna wkręciła się w ten biały dywan, czego niestety nie nagrałem. Po takim incydencie gumowe części mogą się odkształcić lub nawet urwać, co też po którymś razie przytrafiło się i mnie. Jeśli chodzi o minusy takie czysto sprzętowe, muszę powiedzieć, że odkurzacz miał czasem problem z orientacją w terenie. Czasem zdarzała mu się sytuacja, w której po wysłaniu go do wyznaczonego pokoju odkurzacz dojeżdżał do drzwi i stwierdzał, że on już posprzątał, że on już ma wolne i wraca do stacji. Nie działo się to zbyt często. Były to raczej sporadyczne sytuacje. Jednak myślę, że warto zamieścić to w tym materiale. I na tym chyba kończy się moja lista minusów, którą zbierałem przez te dwa lata. Jeszcze jedną kwestią, którą warto poruszyć, jest fakt, że po zakupie takiego sprzętu możliwe, że będziecie musieli poniekąd dostosować wasz dom do nowego lokatora. Najbardziej narażone będą wasze ładowarki i wszelkiego rodzaju kable. Ja czasem odnosiłem wrażenie, że po każdorazowym wyjechaniu na sprzątanie odkurzacz jako swój priorytet ma zaprogramowane szukanie kabli, a samo odkurzanie jest tylko dodatkiem. Jednak już po paru dniach będziecie wiedzieli, na co zwrócić uwagę, by korzystanie ze sprzętu było w pełni komfortowe. Okej, a więc słowem podsumowania. Moim zdaniem urządzenie bardzo fajnie odciąża nas w codziennych obowiązkach. Ale nie jest to tak, że po jego zakupie kompletnie nie musicie się nim interesować. Teraz widzicie efekty tygodniowego odkurzania moich sześćdziesięciu metrów. Także co jakiś tydzień będziecie musieli opróżnić pojemnik na śmieci. Jeśli zależy Wam również na opcji mopowania, konieczne jest dolewanie wody co parę dni.
Do prawidłowego działania będziecie musieli również co pewien czas wyczyścić wszelkiego rodzaju czujniki, w które wyposażony jest odkurzacz. Nie musicie się jednak martwić, ponieważ aplikacja wysyła Wam powiadomienia w odpowiednim czasie. Już tak naprawdę kończąc, mogę Wam powiedzieć to samo, co mówiłem wszystkim moim znajomym po zakupie. Były to jedne z lepiej wydanych pieniędzy w ostatnim czasie. Stosunek ceny do realnej wartości, jaką wnosi ten produkt, jest naprawdę na wysokim poziomie. I szczerze, aktualnie nie wyobrażam sobie mojego domu bez Roborocka. Z mojej strony będzie to już wszystko. W opisie zostawiam Wam linki, zarówno do samego odkurzacza, jak i do części, które ja zamawiałem. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do końca oraz za wszelkiego rodzaju łapki i komentarze pod tym, jak i pod moimi poprzednimi filmami. Do następnego. Narka.